Cześć, witam wszystkich z tej strony CorAngar, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Risen dwa. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że chyba to jest dwudziesty dziewiąty odcineczek. Jak widzicie, znajdujemy się w głównym budynku w tym mieście, w którym hu-, w którym hasaliśmy w poprzednim odcineczku. I po co tu jestem? Jestem tu po to, żeby ukraść szczotkę do włosów z tego stołu. Ta szczotka do włosów jest potrzebna, ponieważ jest to jeden z artefaktów niezbędnych do zebrania mm, wszystkich artefaktów, <laughs> że tak powiem. Dobra, zatem musimy kucnąć. Jak widzimy, Sebastiano śpi. Zajumać szczotkę i wrócić się w te pędy. Tak, tylko ta szczotka, którą ukradliśmy, jakoś, jakoś nam nic nie pokazało, że ona jest szczotką tą z artefaktów. No ale dobra, trudno się mówi. Przyjmijmy, że tak jest. Okej, tu jest jakiś Bartolo.
Proszę, nie przeszkadzaj.
Dobra, nie przeszkadzam. Ale całe szczęście możemy się przespać. Okej, już mamy śliczny poranek. I nareszcie możemy pohulać na zewnątrz. A, ale to ładnie wygląda. Oczywiście udamy się mm, poza to miasto, ponieważ ile można siedzieć w mieście? Cały poprzedni odcinek był w mieście. Yy, wejdziemy sobie w ekwipunek, yy, to znaczy w misję. Yy, przebiegły kapitan, znajdź kapitana yy, jakiegoś tam, ale mi chodzi o... O, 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 drewniane nie. O skarb na plaży Puerto Isabela. Zaznaczymy sobie tą misję i spójrzmy, gdzie się znajduje ów skarb. Skarb się znajduje tutaj, czyli jest bardzo blisko. Musimy zejść na dół. Czyżby tak? Chyba tak. Tak, i po zejściu na dół... Ha, ha, ha. Tak, wiem, gdzie to jest. Trzeba się udać na tą plażę, na której byliśmy w poprzednim odcinku. Uuu, hu, hu, ale tu stromo. Może się nie zabijemy. No, bez i ostrożnie, ostrożnie skacz. Dobra. Jesteśmy na tej plaży. No, za dnia ona wygląda dużo bardziej efektownie niż, niż w nocy wczoraj. Znaczy wczoraj, niż... No, względem, względem gry to wczoraj. Ale niż w poprzednim odcinku, chciałem powiedzieć. Okej, i oto mamy skarb. Ciekawe, co się kryje w tej skrzyni. Tak jest. Spójrzmy, cóż się tam kryje.
Hmm, jakoś ostatnio mnie dużo większa chęć na, yy, nachodzi na nagrywanie Risena niż na nagrywanie Fable. Więc może tak się zdarzyć, że odcinki z Risena będą dużo częściej. Skarb. A co w skarbie? <gasps> Naprawdę dużo rzeczy. Królewska maska. Ciekawe, czy możemy tą założyć. Yy, ze szczerego złota. U P A. Okej, skarb już mamy. Zatem zajrzyjmy w zadania i popatrzmy, co jeszcze można wykonać. E, porozmawiaj z Patty. Sebastiano nie chce przekazać mi dowodzenia nad statkiem. Muszę porozmawiać z Patty. No właśnie, mamy ją cały czas przy sobie, a z nią nie gadamy. Dobra, Patty. Mm, w ogóle jak mi idzie?
Jak mi idzie?
Wiesz, co o tobie myślę.
Co mi powiesz?
Że jestem wspaniały?
Dobra, jesteś wspaniały.
Ho, ho, ho.
A teraz naprzód.
Hmm.
To miejsce jest dobre jak każde inne, by zostać zabitym przez Marę.
Zamknij się. Wynosimy się stąd. Idziemy do portu. Już.
Jak to idziemy do portu? Co, co ty kombinujesz, Patty? Ej, ej. Ja nie jestem gotowy, żeby walczyć z wszystkimi ludźmi, którzy są w porcie. Kurczę, co ona kombinuje? Ej, to mi się nie podoba. Patty, a może byś przedyskutowała to trochę ze mną, a nie idziemy do portu. Cały czas chodziłaś za mną i, i robiłaś to, co ja chcę, a teraz nagle przejęłaś wodze dowodzenia? Hej, hej, kobieto, przywołuję cię do porządku, może odezwij się do mnie. Zaraz zagadamy.
Po prostu się rozejrzyj.
Cholera. Aż jestem ciekaw, co ona planuje.
Nie zamierzasz chyba dać tym idiotom harpuna tytanów.
No w, w życiu, co ty?
Nie bardzo.
Świetnie. Chcesz usłyszeć mój plan?
No.
Nie jestem pewien.
Aż się trochę boję.
Ukradniemy statek.
Mhm. Tak, ukradnijmy statek, jak e, parę monet z kieszeni.
<laughs> Jak?
Słuchaj tylko. Wszystko obmyśliłam.
Mhm.
Pozbędziemy się strażników, ale to na końcu. Najpierw musimy uszkodzić armaty, żeby nie zatopili nas, zanim wypłyniemy z portu. Będziemy też potrzebować wody na pokładzie, bo inaczej będzie to bardzo krótka podróż.
Aha.
Musimy mieć też załogę. Brakuje nam dwóch osób. Cztery osoby wystarczą, żeby czarna Betty popłynęła.
Wow, ale sobie obmyśliła plan. W jaki sposób uszkodzimy armaty?
W jaki sposób uszkodzimy armaty?
To proste! Kilka gwoździ wbitych w odpowiednie miejsce załatwi sprawę. Będą wówczas równie groźne, co łyżki do zupy. Proszę.
No to jazda z tymi łyżkami.
Ha. Dobra, które mam sabotować?
Które mam sabotować?
Wygląda na to, że cztery armaty przysporzą nam kłopotów. Trzy w porcie i jedna w tylnej wieży koło głównego budynku. Zajmij się nimi, a nic nas już nie zatrzyma.
Ile wody mm, masz na myśli?
Ile wody masz na myśli?
Niewiele. Pewnie będziesz pić tylko rum. Ale nie możemy wnieść tego sami. To będzie zbyt podejrzane. Musisz dopilnować, żeby statek został w pełni załadowany.
Jak mam to zrobić?
Nie mam bladego pojęcia. Powodzenia!
No, jasne. A co z naszą załogą?
A co z naszą załogą?
Nie masz żadnych przyjaciół? Może wśród Indian?
Mam, Czani.
Musi być ktoś poza mną, kto może z tobą wytrzymać.
Pewnie, że tak.
Zapłać im albo zagroź, ale przyprowadź ich tu.
Okej. Na stówę wezmę Czani, to jestem już przekonany na bank. Tylko teraz problem jest z tym zaopatrzeniem mm, statku w wodę. Nie wiem kompletnie, gdzie mam iść. Nie wiem, może ty mi znowu coś powiesz? Nic a nic. Może ty?
Udało ci się! Zabiłeś potwora!
Jakiego potwora? A, majaczysz, człowieku. Okej. Okay. Gdzie idziemy? Gdzie my mamy pójść? Może do ciebie? Nie. A może do ciebie? Ty, co pilnujesz tych...
Niczego nie dotykaj.
No... Swego czasu podotykam i to nie jedną armatę. Hmm. Z tymi armatami to też będzie mały kłopot. Trzeba będzie zrobić to tak, żeby nikt nie widział. Zrobimy to oczywiście w nocy. Pamiętam, że miałem straszne problemy, żeby wykonać to zadanie. Zawsze ktoś się orientował, że niszczę armaty. Przynajmniej jeśli chodzi o te trzy w porcie głównym. No ale cóż.
Uważaj, chłopcze.
Porozmawiajmy może z Sebastiano. Co ty się... A, piszesz coś. Myślałem, że śpi taki zgięty. O, klucza niestety nie ukradnę, cholera. Jak mam zaopatrzyć statek w wodę, kiedy nikt nie chce ze mną o tym podyskutować? Dziwne. Dziwne, doprawdy dziwne. Spójrzmy może w, w zadania. Ha, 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 nowy statek. Uwolnij Hawkinsa. Aha, tego pirata. O właśnie, może porozmawiam z Chani. Zaznaczmy sobie to zadanie. I spójrzmy, gdzie to jest. No niestety, Chani jest gdzieś naprawdę gdzieś ukryta, że w ogóle jej znaleźć nie można. Kilka beczek wody. Muszę załadować wodę na statek. Nie mam tylko pojęcia jak. Spytam Chani, może ona ma pomysł. Właśnie, wszystko się sprowadza wokół tej Chani. Cholera. Mm, to z tymi armatami to wiem, co zrobić. Więc po prostu muszę znaleźć Chani. Nie ma innego wyboru. Ha, wioska Shaganumbi. Po, pójdziemy tam i może spytamy się tego wodza, gdzie ona poszła. Zagrozimy mu, że jak nam nie powie, to go zastrzelimy, czy coś takiego.
Dobra, niech się ten teren wczyta do jasnej cholery.
Ono palawer.
Hmm. Wodzu. Bez dyskusji, mów gdzie jest Chani. Mów.
Powrócimy do Shaganumbi. Musisz kroczyć własną ścieżką.
What the fuck masz?
Powró- Powróć.
O, żeż ty leszczu, o, żeż ty leszczu. Hm. Kto może wiedzieć coś na temat tej Chani?
Ono palawa.
Wiem! Może ten koleś coś tak podkochiwał w niej. Ha, tylko jak on się nazywał? Chyba to był ten.
Nau... Czego?
Niestety nie. A co ty możesz mnie nauczyć?
Cze...
A, jak lepiej znosić obrażenia. Tego nie chcę. Yy, Chani, gdzie jest Chani? Może ty wiesz, Slick, ej.
Świetna robota.
Dobra. Slick nas obwinia za to, że zabiliśmy Wronę. I musi to zostać już na zawsze. Hmm. Kurde, nikt nam nie może powiedzieć, gdzie się znajduje Chani. Oho, ho. Gdybym był na jej miejscu, gdzie bym się ukrył? Zastanówmy się. Hmm, hmm, hmm. Na pewno gdzieś przy wodzie. Na bank. Żebym mógł cały czas pić pod dostatkiem. Może ty wiesz, wojownik.
Ono palawer.
Zresztą tego wojownika tu wcześniej nie było. Coś, coś się pozmieniało, odkąd Wrona zginął. Yy... Wiecie co ja proponuję? Co tu jest? Jakiś pusty dzbanek. Proponuję... Tu jest ktoś. Kim ty jesteś? Lin, a...
Gaja wiele daje. Znajdziesz...
Dobra. Grzyb poku, tak? Tak. Cholera, tu jest sporo właśnie tych dzikusów, ale... Ale żeby ktoś nam mógł powiedzieć, gdzie jest Chani, no to już niestety nie.
Aloha.
Aloha. Mów, gdzie jest Chani.
Muleki pasa.
Tak, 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 tak. Where is Chani? Zrobiłbym cięcie. I chyba, wiecie co, chyba nawet zrobię te cięcie, bo nie, nie będę niepotrzebnie przedłużał tych poszukiwań. Zatem wracam za sekundę. Okej, więc przeczytałem w necie, że Chani nie trzeba wcale szukać po jakichś tam kątach, ani w środku dżungli, ponieważ znajduje się przed bramą tego miasta, po którym cały czas chodziliśmy. Zatem sprawdźmy, czy to nie jest bzdura. Tu mamy Franco. Z Frankiem już gadałem przed nagraniem.
Płacą mi za stróżowanie.
On nas chwalił za to, że pokonaliśmy y, Tytana, bo widział to wszystko ponoć.
Okej, no i okazało się, że to jest prawda. Chani znajduje się właśnie tutaj, więc pogadajmy z nią. Kopelat, Chani.
Chani!
Wróciłeś.
Rozmawiałem z twoim ojcem.
Wiesz zatem, co się stało.
Po tym, jak uratowaliśmy cały klan?
Sprzeciwiłam się wodzowi. Mój ojciec nie miał wyboru. Nie każ mi więcej o tym mówić. Po co tu jesteś?
Hmm, kapitan Stalowobrody nie żyje, właśnie.
Kapitan Stalowobrody nie żyje.
To on cię tu sprowadził?
Yeah.
Tak. Nie miał okazji powiedzieć mi, gdzie znaleźć amulet potrzebny do walki z Marą.
Zawsze możesz go zapytać. Według legendy istnieje droga do świata duchów. Znajduje się na Wyspie Umarłych.
O.
Tam porozmawiasz z duchem swojego kapitana.
Ciekawe. I straszne. Widziałem Marę.
Marę? Walczyłeś z nią?
Nie chciała podjąć walki.
To Shihokotiła. Boi się tego.
Słusznie. Następnym razem nie będzie miała szansy na ucieczkę. A ty?
Dołączę do ciebie, jeśli mi pozwolisz.
No oczywiście.
Nie zostaniemy tu długo.
Jaki masz plan, piracie?
Zamierzamy zabić Marę.
Podoba mi się ten plan, ale potrzebujesz pomocy. Pozwól sobie towarzyszyć.
No jasne. Mm, ukradnijmy statek.
Ukradniemy statek.
Jak? Z tymi wszystkimi strażnikami i grzmotorurami wokół?
Zaufaj mi, mam plan. Wciąż muszę wykombinować, jak wnieść wodę na statek.
No właśnie.
Proste. Każdy głupi może to zrobić.
Każdy głupi przekona inkwizycję, żeby załadowała statek?
Tak, jeśli jest też komendantem.
Hmm, jeśli zdobędę włos komendanta, nie będę mógł zro- zrobić jego laleczkę voodoo. Właśnie, przecież, no proste.
Jeżeli zdobędę włos komendanta, będę mógł zrobić jego laleczkę voodoo?
Ci, lalkę i wszystko inne będę miała gotowe dla ciebie.
Czekaj, nie potrzebujemy ołtarza?
Za mną jest droga do ołtarza.
Tak?
Znajdziesz w środku ołtarz.
Fajnie. E, mam włos komendanta, naprawdę mam jego włos? A no tak, mam jego włos, bo jego szczotkę zabraliśmy. Fajnie. Ale to potem, najpierw to.
Komendant nie może sabotować własnych dział.
Nie może, ale może pozbyć się strażników.
O to chodzi.
Trzeba wnieść wodę na pokład.
Sebastiano i Miguel muszą chwilę porozmawiać, a potem zobaczymy, co da się zrobić z wodą.
Dobra. Mam włos komendanta.
Mam włosy komendanta. Cały pukiel. Sporo ich. Mam nadzieję, że są z jego głowy.
Niestraszny ci gniew bogów, a boisz się włosów? Daj mi to, ja je wezmę.
Proszę bardzo.
Masz, weź te włosy i wszystko inne, czego potrzebujesz.
Okej, chodź ze mną, przydasz mi się.
Chodź ze mną.
Dobrze.
Okej. Mówisz, że za tobą jest droga do y, ołtarza, więc przejdźmy się w tę stronę. Hmm. O, faktycznie, to jest jakaś jaskinia. Ja pierwszy raz tu chyba jestem. Hmm, co tu jest? Grzybek? Grzybek, grzybek. A czy jest ołtarzyk?
Razem.
Uff, kurczę blade.
Ho!
Dobrze, Czani, walcz, walcz, walcz. A ja go spróbuję tutaj udziabać. Dobra, dobra, może się uda. Co wątpię. Fuck, Czani wycofuje się, to bolało. Nie, wiecie co? Szabelka jest najlepsza, bo jest najszybszą bronią.
Samogaja Kałonga Raka.
Okej. Spoko. Czani, mówiłaś mi, że tutaj jest ołtarz, ale nie wspominałaś, że tu jest sporo potworów. Skąd wiedziałeś, że tu jest ołtarz, skoro nie było cię tu, bo te potwory by cię zaatakowały? Dziwne. Dobra. Hmm, hmm, hmm. Wchodzimy tu zatem. Co to jest? Kolejna roślineczka. Szybko wszystko bierzemy. I tu mamy ołtarz, którego potrzebujemy. Super. Stwórzmy tą laleczkę. Okej. Laleczka stworzona. I zobaczmy, co my tu mamy. Ha, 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 ha. Chyba nic ciekawego. Dobra. Yy, Czani mam.
Pamiętaj, że masz tylko jedną szansę.
Nie musisz krzyczeć.
Spoko, zapiszę grę.
Uda mi się.
Yy, jakieś rady?
Jakieś rady?
Nie teraz.
No i dobra, fajnie, wychodzimy stąd, bo tu jest strasznie ciemno. Musimy się udać do miasta i co należy zrobić? Należy przespać się w jakimś łóżku, żeby była już ciemna noc. Yy, I wtedy, gdy już będzie dookoła ciemnica, wszyscy pójdą spać, powtykamy gwoździe w armaty, uszkadzając je, a następnie później zmienimy się w komendanta, rozkażemy ludziom, żeby się odsunęli, załadujemy statek wodą i w drogę.
Witaj. Co ta wiedźma wudu tu robi?
Spokojnie, ona jest ze mną. A teraz, kiedy Wrona nie żyje, będziecie mieć o wiele mniej problemów z Indianami.
Skoro tak mówisz, wejdźcie.
I nie wiedźma, tylko Czani. Pilnuj się. Chodź, Czani, idziemy. Będzie nam tu wyzywał naszą kom- kompankę od wiedźm. Dobra, czas się przespać. Może jeszcze pogadamy sobie z Patty? Czani do nas dołączy.
Czani do nas dołączy.
Świetnie.
Wciąż brakuje nam jednej osoby.
Widziałam pirata w wieży.
To
Tak, wiem.
Jeśli go uwolnisz na... Jak wy dwoje w ogóle spotkaliście się?
O, posłuchamy.
Przyszedł do mojej wioski.
I?
Pomógł nam.
I?
Co chcesz wiedzieć?
Co robiliście we dwoje? Mów dokładnie.
A, zazdrosna.
Pokonaliśmy Tytana. Duch tonki siłą dorównuje każdemu Shaganumbi.
Nie znasz go zbyt dobrze.
Dobra, tutaj babki sobie rozmawiają, bardzo fajnie. Widać, że Pat jest zazdrosna. Ho, ho, ho. Fajnie, fajnie. Dobra, mm, musimy się przekimać. Zatem zróbmy to czym prędzej. Pozwolę sobie wbić szybko do jakiejś chaty i tam pójść spać. Pójdziemy uszkodzić pierwszą z wież, a następnymi zajmiemy się w następnym odcinku. Tak, tą wieżę chyba możemy uszkodzić za dnia, ponieważ koleś pilnujący jej jest tylko jeden. Jeżeli zrobimy to dosyć szybko i sprawnie, to nas nie zauważy. Chyba się wraca, więc musimy szybko działać. Armata. Uszkodź armatę. Dobra, armata jest już uszkodzona. Akurat się wyrobiliśmy przed powrotem tego strażnika, zatem wszystko jest prawie gotowe. Jeszcze tylko pozostały trzy armaty, ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. Więc jeżeli dobrze pójdzie, to spędzimy na tej wyspie tylko jeden najbliższy odcinek, a potem popłyniemy dalej. No. A tymczasem pora kończyć. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!